Domator i podróżniczka, czyli Iza i Wojtek, którzy wspólnie wyruszają w świat. W zasadzie to Wojtku już nie można powiedzieć, że jest domatorem, tylko domatorem, który będzie tęsknił za byciem domatorem, bo w tej chwili przed wami wielka wyprawa. 15 czerwca, tak? Wyruszacie?
Tak, tak.
15 czerwca startujecie. Sporo pytaliśmy i mówiliśmy już o tej waszej trasie podróży, która jednak ciągle ulega jakimś korektom. Zaczynacie w Gwatemali.
Zaczynamy w Gwatemali, potem Belize, Meksyk i potem całą Ameryką Południową w dół aż do Ushuaia, to nasze magiczne miasto Ushuaia, najdalej wysunięta osada ludzka w Argentynie.
Ten tam góry.
A z takich fajnych rzeczy, o których przed chwilą rozmawialiśmy, to no, dużo się dzieje też z naszą wyprawą na świecie, czyli na przykład dostaliśmy ostatnio zaproszenie do Hongkongu. Odezwała się do nas dziewczyna, która usłyszała o wyprawie od swojego kuzyna, powiedziała, że mieszka w Hongkongu, jej mąż jest Francuzem i jest dyrektorem Disneylandu w Hongkongu i mamy zaproszenie, śpimy u niej w domu i cały dzień, dzieciaki się ucieszyły, bo cały dzień możemy sobie szaleć w Disneylandzie.
W Disneylandzie.
Albo na przykład za pośrednictwem...
Zazdrościsz, co?
<laughs> Chciałbyś pojechać. Natomiast za pośrednictwem konsula honorowego Peru, pozdrawiamy serdecznie pana konsula tutaj w Toruniu, odezwała się do nas pani Maria Kraleska. Pani Maria od 30 lat mieszka w Peru, ma męża Peruwiańczyka i ma biuro podróży, które tak samo nazywa się jak ona, Maria Kraleska Biuro Podróży, i też nas zaprosiła, będziemy mieszkać u niej w domu i pewnie zwiedzać sobie Peru. Na przykład jedną z wycieczek odbędziemy na Machu Picchu, do tego magicznego, też niesamowitego miasta Inków.
Jak sądzę, to do 15 czerwca może się odezwać do Was wielu Polaków mieszkających za granicą. Przy okazji warto dodać, że dziś Dzień Polonii i Polaków mieszkających za granicą.